Witam tutaj nowy, kolejny świeżak na YouTubie, może już tak powiem. Ze względu na to, że tutaj mój to pierwszy filmik w ogóle na YouTubie, to prosiłbym o dużo komentarzy głównie takich krytykujących, które by, nie wiem, wytykały wszystkie moje błędy w nagrywaniu filmiku no i tym podobnych rzeczy. Po prostu chcę wiedzieć, co robię źle. Krytykujcie wszystko, co... Hejtujcie mnie, po prostu hejtujcie. No. No tyle chciałem powiedzieć dokładnie. <laughs> No to co, zaczynamy. Już trochę się tutaj zapoznałem ze sterowaniem, więc nie sądzę, żebym miał na początku jakieś problemy. No więc... No, zaczynamy. Ze względu na jakieś filmiki na prologu, to...
Pewien słynny podróżnik powiedział,
No, nie będę się lepiej nawet odzywał.
że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie. W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
Pomocy! Uciskaj ranę! Mamy tu rannych! No dalej, doktorze! Pomóż nam! Johna! Tutaj!
Kto by się tego spodziewał? Że nagle murzyński hippie zajdzie ją od tyłu i walnie sierpowego. Okoliczności nieprzyjemne. Widzę brzydkie otoczenie, że tak już powiem. Aha. Rozumiem, że tak. Że główna bohaterka wisi do góry nogami. No i co tutaj się stanie?
Pomocy!
A, no. Rozumiem, że tutaj już wchodzę w grę ja.
Na pomoc!
Już steruję bohaterką. To co?
Muszę się wydostać.
Rozbujajmy tą imprezę. Niczym dziecko na pięcioletnie dziecko na placu zabaw.
Nie mogę tak umrzeć.
Pohuśtamy się. No, w którą teraz stronę? Teraz tą muszę, dobra. Shuśtamy się.
Będzie bolało.
Dokładnie. Dokładnie pewnie będzie bolało. Jeszcze nie wiem, co będzie bolało, ale pewnie będzie bolało. Albo parzyło. Zobaczymy. Albo jednak bolało. Dobra. Nieważne to, czy to ból. O, dobra. Interakcja. Okej. Ała. Ała. To... Ta gra jest zbyt brutalna. Zaraz się załamę. Co, teraz tak przez całą grę będzie
O Boże.
chodziła jak
Nie, nie.
nie wiem co. No.
Co to za miejsce?
Da się jakoś szybciej, jakiś sprint, coś. Z tego co pamiętam, to chyba nie.
Pochodnia.
Interakcja. Mamy pochodnie. Tutaj trzeba zrobić. A, przytrzymaj E, żeby podpalić. No dobra.
Czyli tym oto sposobem sobie otwieramy dalszą drogę. To co, idziemy dalej.
Słyszał.
Rozkręcamy imprezę.
O cholera.
No, chyba pochodnia nam zgasła. Trzeba. Dobra, trzeba sobie rozpalić ją na nowo. Trzeba podpalić. No to
Muszę być ciszej.
palimy wszystko na swojej drodze. O. O! No. Dobra. Dobry wybuch nie jest zły. Chyba się nam przyczyni do czegoś. Dobra. Idziemy dalej. To podchodzimy. Aha. <laughs> Znowu możemy
Było blisko.
Za taką pomoc to ja dziękuję. Dobra, idziemy dalej.
Byle się nie zatrzymać.
Gdzie nas doprowadzi ten korytarz? Oto jest pytanie. No cóż. Jak dojdziemy do końca, to się okaże, to się dowiemy. Tak, idziemy. Albo płyniemy. Już nie gra żadnej roli w tym.
No nie. Przypływ.
Pani archeolożka Lara Croft się nareszcie umyła.
Więcej ognia. O, dzięki.
Niespodziewane. No.
Co to za maszyneria?
Dobra. Świeci się. To oznacza, że możemy tutaj doprowadzić do jakiejś interakcji. Interogację, dobra. No to hopla. Dobra, chyba o to tutaj chodziło. To jeszcze mam zrobić. Dobra, już więcej rozumiem. Palić znowu mamy. Dobra. Co to jest? Znaczy? No, dobra.
Muszę się stąd wydostać.
Skąd tutaj tyle tego ładunku na cholerę? Dobra, ale ja potwierdzam zdanie. Trzeba to udało się stąd wydostać. Dajmy na No, plac zabaw. Na początku się huśtamy, teraz zjeżdżamy na zjeżdżalni. To jeszcze będzie jakaś piaskownica. To jeszcze tak to skakaj, skakaj. Znowu on. Dobra. Żegnamy się z panem. O, to było brutalne. Ha. Moja żądza krwi została zapełniona w tej grze. O, pochodnia nam uciekła. Unik. Dobra. Wspinamy się dalej, wspinamy się dalej. Udało się, udało się naszej bohaterce, bijemy jej brawo. No, co gdyby nie ja. <laughs> Staram się być skromny, ale beze mnie by się to nie udało. <laughs> Dobra. No dobra, rozumiem, bardzo ładny krajobraz, no. Aha. No, o tym też nie wiedziałem, że właśnie gram w grę o nazwie Tomb Raider. No teraz już wiem. Dobra. Myślę, że to oznaczało, że to już koniec prologu. I myślę, że był wystarczająco łatwy do zrozumienia. Przynajmniej dla mnie. Proszę, no, dla mnie łatwy.
Szalupa.
No, szalupa. Tak, szalupa, statek, trochę wody, plaża, kanion i bogato obdarzona przez naturę bohaterka o imieniu Lara Croft.
Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
Dziwne, że ona jeszcze nie ma krzywych pleców od takiego bogactwa, że tak powiem.
Powoli.
Nie, powoli, na sprincie. Na sprincie. Nie da się biec? Nie da się. Wysoko. Dobra, ja też nie na sprincie. Da się coś z tego jakoś spaść, czy nie? Nie, jakoś naciskam strzałki w boki, nic. Czyli tutaj to jest. Nie mamy nic więcej do balansowania tak naprawdę. Idziemy tylko do przodu. Tak jakoś dziwne. Nie wiem, może na wyższy poziom aktywności? Bo w końcu ja gram tylko na easy, znaczy na łatwym, no. Z tego co ja pamiętam, tutaj statkiem przypłynęliśmy, a nie przylecieliśmy samolotem.
Dam radę.
Dobra. Tak, wspinaczka.
Boże.
Myślę, że tajniki wspinaczki nie są tutaj raczej trudne. Dobra. No to już więcej rozumiem to wszystko.
Dalej.
Nic trudnego.
Dalej.
Czyli Połóż. Przepraszam za istniałą sytuację, ale niektórzy nie rozumieją, że jak nie można przez najbliższe pół godziny wchodzić do pokoju, to nie można wchodzić przez najbliższe pół godziny do pokoju.
Rzeczy same.
A sam to kto? No nieważne. Rozumiem, że inwerterz jakiś.
Musieli tędy przechodzić.
No nie rozumiem. No to wszystko chowa do jednej kieszeni.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
No dobra, no to słyszę. Chyba to nie tak miało wyglądać. A może i tak. Nabrzeżny las.
Ta czaszka nie wyglądała zbyt ładnie. Niezbyt przyjemnie.
Wygląda na opuszczone.
Puszczone czy nie, obozowisko. Zawsze coś.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
Chyba nikt nie słyszy. Boże, po co krótkofalówka? Skype'a by użyła, łatwiej jest. TeamSpeaka. Co za pech, jedna zabawka. Bieda totalna. To jakiś film do obejrzenia? Kolejny?
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko-mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai... Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie.
No to mi się już pójdę po piwo.
Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam 30 lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie.
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze. Przedstaw nam swój plan.
Nie mogę tak tu siedzieć.
Obejrzeliśmy fascynujący filmik z dziejów okrętu i znajomych Lary i chyba, no cóż, skończyliśmy ten też prolog, już zaczęliśmy grę.
Muszę znaleźć coś do jedzenia.
I myślę, że na tym na razie skończę pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało, a jeśli nie, to po prostu piszcie, z jakich powodów wam się nie podobało. To ja na pewno poprawię to w następnych odcinkach, żeby po prostu zwiększyć oglądalność, żeby każdemu się po prostu podobało. Na razie nie musicie subskrybować, to mnie na razie nie interesuje. Na razie mnie interesuje duża ilość komentarzy. I z tego co widzę, zaczęła gra mi lagować. O nie, już dobrze jest, ok. No więc, no, tyle miałem do powiedzenia. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam też do obejrzenia kolejnych odcinków. Też się krytykujcie, tak jak ten pierwszy, o ile go skrytykowaliście. No i na tym kończę. Dziękuję. Do usłyszenia w następnym odcinku.